Siemaneczko! Witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Słychać muzykę w tle, co nie? Oh yeah. Wykonawcę dam wam w opisie i ogólnie wszystko tak jest, jak jest. Czy coś mi się tutaj... Wiedziałem, że coś nie tak. Wiedziałem! Fancy? Fancy. Chyba jest dobrze. Jak sądzicie? A widzicie. A muszę zauważyć, że mam paczkę modów. I ogólnie, co tu widać? Farmę. I tutaj następną. I spenetrowałem sobie to. Wiem, że mówiłem w poprzednim, że nie będę, bo nie miałem. Ale jak przy poprzednim nagraniu się spieprzył. Spieprzyło się wszystko, bo mnie słychać nie było. I ogólnie taka dupa była. Więc pomyślałem, że nie będę dawał, bo szkoda. I tak. I musimy coś porobić, w sensie co? Chyba mam kości, bo chyba zabijałem stworki. Mam kości? Mam trzy kości, kurde. Koks. Nie chce mi się za bardzo czekać. Takie coś. Dobra, i tak, to się zbiera, to się zbiera i to się zbiera. I to się zbiera, ale będę miał tych chlebów. Jeden chleb będzie. Nie tutaj. Chociaż, o, mam tu przecież pork chopy. Zjedzmy sobie na szybko. I tak. Co w tym odcinku? W tym odcinku robimy wyprawę. Bierzemy to, drugi kilof. Węgiel nam się może przydać. Dobra. Ten węgiel to jest taki trochę desek, chociaż tam chyba są drzewa w sumie. Ale weźmy sobie to. Weźmy sobie też jedzenie i pochodnie, których nie mam. Ale nic trudnego. 8. Ale zróbmy więcej. Dobra. 40.
For me. Czy nie, sikierkę też sobie w sumie można wziąć. Można, ale nie potrzeba chyba. Kurde, no nie no, tak nie pójdę, tak, bo ciemno się robi. Tak, za ten czas sobie zetnę sobie drzewko. I jeszcze jedno. Co się będę. Mój świat, ja, tu jest zasady. A już chyba wystarczająco ciemno. Myślę, że nie obudzi mnie nikt. Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy ja mam takie lekkie ścinki. Ale jeśli tak, to poprawimy, to damy na 10 chunków. Nic nie będzie widać, wiem. O, ale fajnie. Tak będzie mrocznie. A czekajcie, a jak dam? Na 2? Tak to już całkowicie. Tu się... Strach iść. Gdzie ja mam dom? Tam gdzieś? Tak, tak, tak. O, jest. Tak nie będzie. Dajemy sobie tak jak było. 11 dam. Jakieś drzewo wybojowe. Tam jest jaka fajna góra, no. Jak tu świnie. A ze świniami tylko jedno. Chodźcie na zapasy. A. Laga miałem? Czyżbym miał laga na single? Na singlu? Ech. Dobre. Zobaczmy co tutaj. Ja pierniczę, jak to ładnie. Dawaj mięso. Nic, tylko się osiedlać. Tutaj coś, prawdopodobnie coś tu zbuduję. Jakiś kościół albo coś w tym rodzaju. Zrobimy tak bardziej fajniej, naturalniej. I co jest?
Dobra, zobaczymy, co tam jeszcze gdzieś tutaj coś za tą górą jest. Drzewo jakieś tu takie. Jak tu ładnie. Nie, tutaj coś musi stanąć. Co tu robisz? Co tu robisz, dziewanko? Mam spadek FPS-ów z powodu chyba takiego, że pobieram sobie grę na Origina. A co? Mogę. Tu jeszcze wrócę. A tu jest to drzewo takie. A jest i nasz domek. A! Szmato! Mięso. Pa, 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 pa. Dobra. Ależ ten mój dom jest piękny. Ja to jestem kreatywny. To trzeba bym sobie chciał, ale nie, bo ono jest ładne, jak jest naturalne. Strasznie dużo świniów. Świniów. Tylko węgiel. Dobra. Mamy wciul żelaza. Ale drzewa nam się przyda jeszcze. Bo coś będę robił, ale jeszcze nie wiem co. Zdaję sobie sprawę z tego, że zaniedbałem tą serię. I to bardzo. Chcecie też paczkę do pobrania, też wam dam. Nie wiem, czy chcecie. Ale dawał, każdy zadowolony będzie. I ja. I nie ja. Świnie. Kurde, dużo świń. Chyba będziemy robić taką własną kopalnię. Ale do tego potrzebne nam będzie. Łopata się też przyda. A to trzeba schować. O 6, tak w razie jakby nam brakło, ale to wątpię. Drzewa mamy. To chować, chować.
Tutaj będę miał kopalnię. W rytm do muzyki. Tu, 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 tu. Crafting. Ups. Równiutko 10, więc jestem zadowolony z przebiegu wydarzeń. Chyba coś dźwięki mam strasznie głośno. To się zaraz zobaczy. Nie. Chyba może być. I następny kill off. Ja jestem zaopatrzony na każdą wyprawę, bo trzeba tak robić. Bierzcie ze sobą zawsze deski. Mam strasznie czułą myszkę, kurde, przeskakują mi te... Ledwo kółeczko dotknę. O, idzie. Tak na oko. Piętro. 31 FPS-ów. Spoko. Jedziemy do którego poziomu trzeba? No, żeby stać na 11 i będziemy kopać na 11, 12, 13. Bo na nim są diaksy. Czy się tak najczęściej. Żelazo! Wiedziałem, że w końcu coś się stanie. I to nie jedno. Oj, nie, to nie dwa, nie trzy. Nie, 8 będzie. Yeah. O, fucking. Widzicie? Dlatego nigdy nie kopię pod sobą. Fuck!
Tylko że nie mam dynamit light. Like. Jo piernicze. Synek. To się robi tak, dobra. Tutaj na razie koniec. No to się schodzi. Reszt dalej będziemy pokonywać drogę tędy. Ponieważ, kurde, nie wiem. Tak mi się podoba. Tam jest, wiem, że tam jest dużo tych powtorków. O kurde, creeper. Lawa jest. Wykopię sobie kawałek kobla. O, fucking. Dobra. To taki kanion podziemny. Następny kanion. Super. Już mi się żygać chce, ale dobra. Skończyły mi się drabinki. Jeszcze lepiej. Mam deski. W każdym miejscu się przyda. Taki crafting. Jestem po prostu, no. Dobra, mam 27. Dobra. Dwa szkielety? Ciężko będzie. Znowu nie przesadzajmy. Aż tak ciężko to być nie może. A tu jest żelazo jeszcze. Dobra, mamy to! Sorki, że jak się nie odzywałem. Ale tak się skupiłem. To ode mnie wymagało skupienia. Naprawdę. O kurde.
Dobra. Teraz popatrzmy na dół. Jak tam na dole? Halo, halo, Włodku, mamy żelazo. Jo pierdzielę. Znaczy, ja pierdzielę. O, ja pierdzie... Nie. Ja pierdzielę. Nie chcę spaść. Jezu Chryste. Jakie to jest długie. Chyba tu jest, chyba się chyba szybciej tędy skończy. Wolę sobie tutaj jakieś takie coś zrobić, żeby nie spaść. Trzeba uważać, żeby nie Jakie to jest... Żeby nie przekląć, to powiem wciul. Długie. Kurde, no z chęcią bym sobie tam strzelił. No, kusi, ale... Już O, creeper się spalił. Dobrze, że oni są tacy tępi, że nie wchodzą do wody, jak się palą. No to, proszę państwa, mamy zabawę na parę odcinków. Znowu. Dobra, to idzie. Wracamy do domku, znaczy na górę. Bo to jest w domku wszystko. Tam już będzie czekało chyba przepalone jedzonko. I kończymy odcineczek. Proszę państwa, co za emocje w tym odcinku. Ja. A który tam był już ten poziom? I proszę państwa, już będziemy kończyć zaraz. Tylko coś porobię. I to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję, że oglądaliście. I dajcie lajka. I taki czerwony pstryczek tam jest takie subscribe pisze. Albo subskrybuj. Zależy jak to ma ustawione. Dziękuję i cześć.